Szanowni Państwo, serdecznie witamy w PL1 TV. Kłaniamy się pięknie, a dziś witamy szczególnego gościa, pan Grzegorz Braun, prezes Konfederacji Korony Polskiej, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Szczęść Boże, witamy panie pośle.
Daj Boże, kłaniam się.
Witamy serdecznie. Panie pośle, zaczniemy może, bo tutaj za plecami naszymi widzą Państwo różne wydarzenia z ostatnich tygodni i miesięcy, ale zaczniemy od wydarzeń z ostatnich dni i ostatnich godzin. A mianowicie no, mieliśmy sytuację taką oto, że pan prezydent Emmanuel Macron powiedział niedawno, że no, nie można wykluczyć, że pojawi się potrzeba zaangażowania żołnierzy w Ukrainie, na co niemal natychmiast odezwał się minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, który najpierw stwierdził, że docenia tę inicjatywę, bo chodzi o to, żeby no, tutaj Putin się obawiał, a nas, a nie my Putina, a potem poszedł jeszcze dalej. Serdecznie podziękował krajom, które wiedzą, które już na Ukrainie kraje NATO są. No i teraz, panie pośle, czy pana zdaniem istnieje realna obawa, że polskie wojsko zostanie wysłane na Ukrainę, nasi żołnierze zostaną tam wysłani, żeby walczyć? No bo takie głosy niby prezydent zaprzecza, niby premier zaprzecza, ale z drugiej strony mamy taką już kampanię medialną, że lepiej tam niż tu. No i skoro już tam i tak jesteśmy, no to może trzeba bardziej.
Krótko, tak, istnieje takie ryzyko. Troszkę dłużej. To ryzyko pojawiło się nie dziś, nie wczoraj. Ono się pojawiło już zaraz na początku tej wojny, a raczej nowej fazy wojny ukraińskiej, w którą weszliśmy w roku 22, kiedy to Warszawa ustami najwyższych przedstawicieli państwa zaczęła brać na siebie rolę strony wojującej. Strony wojującej w wojnie, która, chwała Bogu, toczy się ciągle jeszcze poza naszymi aktualnymi granicami. No i PiS, Zjednoczona Łżeprawica, wyprostowała ścieżki, którymi teraz podążają do celu politycy nowego obozu władzy. PiS zredukował patriotyzm polski do antyrosyjskości. No i któż teraz przebije Tuska, Hołownię w W wygrażaniu sąsiadującemu z nami mocarstwu. Te zdania, które pani redaktor przytoczyła, to jest niestety już obszerniejszy dorobek wypowiedzi, które z całą pewnością nie powinny w ogóle padać z ust tych, którzy reprezentują państwo polskie. Rzeczą ani ministrów spraw zagranicznych, ani ambasadorów nie jest zamykanie ścieżek, ograniczanie możliwości, ale wręcz przeciwnie, poszerzanie skali możliwości, mnożenie opcji, które w zgodzie z polskim interesem, z polską racją stanu moglibyśmy wybierać. A tu niestety perspektywy zawężają się zamiast rozszerzać. I dlaczego? I Duda, i Tusk, tak jak wcześniej i Morawiecki, i Kaczyński mogliby w ogóle brać pod uwagę i mogliby chcieć, tak jak wygląda na to, że chcą, wprowadzenia Polski w tę wojnę już na całego. No, między innymi, nie wyłącznie, ale między innymi dlatego, że wojna skutecznie zresetuje wszystkie liczniki.